Tutaj, tu. Dobrze, brawo. Tak, chrupeczka? No dobrze, a ty nie chcesz tam iść, co? Jak mi zastępuje drogę, to nie chcę tam iść. Próbowałam jak zwykle pójść do głównej ulicy, ale zastąpiła mi drogę, ewidentnie prosząc, żebyśmy tam nie szły. No i w ciągu ostatnich 6 miesięcy udało nam się tam dojść 3 razy. To są rzadkie dni, kiedy Koko ma pewność siebie i siłę na coś takiego. Ale ja wiecie, się nie poddaję. Ale Koku, to zostaw mordinki. Fujka, dobrze, dobrze, no dobry piesek. No dobrze, Kokuś, dobrze. Koko, Koko, tu, tu, tu. Tu, u. Dobrze, brawo. Misiu? Tu, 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 szukaj. O, dobrze. No, szukaj. Dobrze. Szukaj. O, brawo. Jaka zwinna piesza. Super. Okej. Super. Dobry pies. Do mnie. Super. Jest taka fajna pogoda, że wzięłam jeszcze Mandziulę na spacer. Idziemy trochę spotkać się z jej przyjaciółką Lili. Potrafię wytłumaczyć jak. O Jezu, jaka śliczna Lucynka nasza. Jestem.
Czy w tej sytuacji może być coś takiego, co rzeczywiście może być dla ciebie zagrażające? Warto się zatrzymać.
Ale miałam dzisiaj dobrą terapię. Czuję się teraz taka fajnie lżejsza. Naprawdę, taka dobra sesja. W ogóle w ostatnim Girl Talku odpowiadałam na takie pytanie, czy uważam, że warto się jakby słuchać swoich przeczuć. No ja odpowiedziałam tak generalnie, że ja swoim przeczuciom nie ufam. Natomiast wy w komentarzach mocno pisaliście o tym, że dosyć ufacie swoim przekonaniom i że bardzo wam pomagają w życiu. No więc dzisiaj właśnie na terapii zapytałam Moniki, co ona o tym uważa i właśnie jakie jest tutaj takie psychologiczne stanowisko na ten temat. Monika mnie zaskoczyła, bo powiedziała, że psychologia uważa, że takie przeczucia które mamy, to jest informacja z naszej podświadomości i warto się im przyglądać. Jakby samo przeczucie nie oznacza, że od razu warto za tym podążać, ale na pewno warto się temu przyjrzeć, bo jest to jakaś tam informacja z naszej podświadomości, z naszego ciała. Tak więc dzięki za komentarze. Muszę sobie dokładnie, wiecie, zbadać temat, bo jest opcja, że mam tutaj jakieś takie błędne założenie. By the way, guys, chciałam Wam bardzo podziękować za polecenie mi lodów. Solony kokos z mango. Troszeczkę rodzinny kanibalizm i się tak troszkę nie godzi, a z drugiej strony to jest takie dobre. Słone, kokosowe z wyraźnymi kawałkami mango. Naprawdę niebo w gębie. Jestem umalowana, ubrana, gotowa do fotek, ponieważ zaraz jedziemy z Maliną robić ważną dla mnie współpracę. Ponieważ mam współpracę z Kazarem. W ramach tej współpracy wybrałam i zamówiłam 3 pary butów. Po pierwsze, takie eleganckie, jasno-żółte klapki na 7-centymetrowym obcasie. Sam obcas jest w ogóle dosyć ciekawy, ponieważ ma taki fajny, cofnięty, klepsydrowy kształt. Chociaż no i tak nie da się ukryć, że tutaj główną gwiazdą jest to krzyżowanie, które jest wykonane z takiej właśnie grubszej, miękkiej skóry i wygląda bardzo ozdobnie. Są bardzo wygodne, pięknie wyglądają do spodni, pięknie wyglądają do spódnic i sukienek. Ja planuję właśnie w tym roku pójść w nich na ślub moich ziomeczków. Oni planują taką ogrodową imprezkę, więc wydaje mi się, że to będzie świetny fit. Jestem zakochana w tych butach. I są takie wygodne. Przechodzimy do kolejnych butów. Takie minimalistyczne, skórzane trampki z wyższą platformą, przez co zarąbiście wyglądają do jakichś takich szerokich spodni, do też długich spodni, takich na przykład, wiecie, dzwonów nachodzących na buty, bo nie są za delikatne. Są minimalistyczne, trampkowe, ale dzięki platformie troszkę cięższe i zarąbiście to się wszystko balansuje. Moje są już trochę brudne, mam nadzieję, że wybaczycie, ponieważ od kiedy je dostałam, noszę je codziennie. Pomimo tej platformy są lekkie jak piórko, są bardzo miękkie, wygodne i takie elastyczne. Ta platforma ich wcale nie usztywnia. Tego typu biały but to w mojej kolekcji jest właśnie taki codzienny must have. Zaczynamy drugi dzień zdjęć. Dzisiaj postawiłam na taką trochę bardziej wakacyjną stylówkę, ponieważ robimy dzisiaj klapeczki. Klapeczki w ogóle są cudowne, takie wygodne, że szok. Już przy pierwszym nałożeniu czuję się, jakbyśmy się po prostu znali od zawsze. Jakbym się w zasadzie w nich urodziła. Najpierw wyszedł klapek, dopiero potem ja. <laughs> Cała stylówka jest taka lekka, jasna, plażowa, włosy w boho klimacie. No i mam nadzieję, że well, na tych fotkach poczujemy chociaż trochę lata. <laughs> Nie wiem, czy jest to możliwe, bo jest kurczę kwiecień, ale postaramy się.
Zdjęcia skończone. No i jeżeli chcecie złapać któreś z tych butów, to linki wstawiam Wam na dole w opisie. No a ja kończę już dzisiaj w sumie robotę i idę teraz na drineczki i kolację z moją kumpelą Mileną. Cześć, maluszki. Cześć, kochanie, chodź, dziewczynki. Muszę się Wam pochwalić. Właśnie otworzyłam prezenty wielkanocne i od mamy Michała <laughs> dostałam takie skarpetki. <laughs> Różowe skarpety w sarny. <laughs>
To są jakieś kozły niesarne w ogóle. To mają łatki, centki mają.
Myślisz, że to nie są Bambi?
No Bambi? Może Bambi.
So everything's okay. There's no worries I need to.
Ale dobre.
Jest pan jest
13,5.
Czyli 15.
113,5. Udało się utuczyć Koko. Z 12 kilo w 6 miesięcy weszło na 15. A weterynarz właśnie kazał nam ją trochę utuczyć, bo miała, wiecie, mocną niedowagę. No więc, well, sukces! A jest nagle kumpelunia, co? Jest jakie zgrane.
Tak, jak sobie ładnie idą.
Miękkie ogonki, ładne uszka.
Tuptajką, tak.
Shocking. No dobrze, idziemy. Jestem w szoku, naprawdę.
No.
Tam też troszeczkę tej rzeki płynie, ale tam jest dosyć płasko. A u nas
Oni tam wszyscy dostali notatki, rozwiązania tych egzaminów, tam w ogóle właściciel tego portoniu, czy tam nie przenosili, że to jest taka spółka zagraniczna, coś tam, ale z tego co Tak?
Weszło 57,5 kilo w wyciskaniu, kurde, w końcu. Po jakichś chyba 2 miesiącach robienia 3 razy w tygodniu. No i na koniec jeszcze zrobiłam mega wyciskowego crossa, czyli wiosło, burpee, pompki, wiosło, burpee, pompki. I tak napierdalałam przez 15 minut. I teraz ja już naprawdę marzę tylko i wyłącznie o spanku. Ja się nie dziwię, że od kiedy zaczęłam tak mocno ćwiczyć, to totalnie przestałam imprezować. Ja jak przychodzi do weekendu, to jestem już tak zużyta po całym tygodniu treningów i spacerów z psami. Uff, jeszcze tak z 3 lata temu to byłam totalnie imprezową bestią. Ale miałam siłę, bo od poniedziałku do piątku nie robiłam nic. <laughs> No to potem w piątek mogłam troszeczkę potupać, no nie? A teraz <laughs> żyję jak bardzo silny stary człowiek. <laughs> Potrzebne informacje. Dzisiaj zrobiłam takie zakupy typowo uzupełniające. Trochę warzyw, dosyć w sumie dużo owoców, bo po weekendzie nam się wszystkie skończyły. Jajka, mięso mielone, pieczywo, trochę nabiałów. Uzupełniłam też ten ocet balsamiczny, ciecierzycę, fasola, pomidory, z przypraw tylko czosnek, no i makarony. Dzisiaj zrobiłam zupę miso z mięsem wieprzowym, ale właśnie dla podkręcenia tego mięsnego smaku dodałam też łyżeczkę bulionu wołowego. No i z nowości dodałam też makaron udon, który jest dostępny w Lidlu. Taki już gotowy, jego się po prostu gotuje 4 minuty. I makaron udon ma świetną nitkę, świetną konsystencję, bo jest właśnie taki grubszy, bardziej można powiedzieć gumowaty, więc jest świetnym kontrastem dla tych chrupiących warzyw. Do tego takie bardziej szorstkie w konsystencji mięso mielone. Naprawdę uważam, że to siedzi zarąbiście, no a zupę dalej robię w 15 minut. Więc piękna, mięsna, bezwysiłkowa zupa.
Temat jest wart uwagi, no bo właśnie jak podchodzisz holistycznie do ciała i odżywiasz się zdrowo, chodzisz na spacery, trenujesz, no to od obojczyków w górę jest ponad 80 mięśni. Samych mimicznych jest 42.
Okej.
Ćwiczenia i masaże w połączeniu dają to, co właśnie aktywność fizyczna i siłownia i masaże dla naszego ciała. I to samo się dzieje z twarzą.
I tutaj często też buzia, jak są poliki napuchnięte, to 2, 1.
Jezu, jakie to jest przyjemne. Mhm.
Dobra, zobaczmy, jak ta lewa pójdzie.
<laughs> Ale było śmieszne.
Trzymasz mocno.
Oj, bardzo krzywo, miałaś rację, że mi to mózg zryło. O wow, to było niezwykle rozluźniające doświadczenie. Ja już od pewnego czasu się właśnie interesowałam jogą twarzy, bo słyszałam, że ona świetnie pomaga wzmocnić pewne mięśnie i rozluźnić pewne mięśnie, więc właśnie pod kątem bruksizmu wydawało mi się to zarąbistą opcją. No i właśnie Justyna do mnie napisała na Insta, czy chciałabym się z nią spotkać, ona mi online wszystko pokaże. Jak co, to w ogóle Justynę możecie obczaić stacjonarnie w Warszawie, bo ona prowadzi takie swoje studio yoga, boks, ogólnie yoga twarzy. No więc well, będę sobie teraz ten masaż robić. No i mam nadzieję, że moja buzia będzie troszeczkę odpuchnięta. Dodam też, że wiecie, przez to, że ja dużo siedzę przy kompie, to bardzo często mam taki zacisk właśnie tutaj w strefie oczu od tego ciągłego skupiania się. No i też Justyna pokazała mi, jak rozluźniać oczy. I teraz mam takie, o Jezu, mam takie miłe uczucie tutaj. Bardzo dobre to jest. Jem sobie taką kaszkę high protein z Lidla. To jest ten taki najzwyklejszy smak, kaszka mleczna. <clears throat> Oj, przepraszam, <clears throat> zakrztusiłam się. Są jeszcze inne smaki i wszystkie są bardzo dobre. To jest właśnie taka idealna przekąska do pracy, między posiłkami. Ja to zawsze trzymam w studio i mam pod ręką, jak kręcę filmy. A dzisiaj kręcę film na wtorek, czyli mierzenie dziwnych rzeczy. Zjem, nabiorę trochę energii, no i kręcę.
Robię.
Ale paskudztwo, oh my god, I can't. Kokusiu, co o tym myślisz? Wstyd, co? To jest takie śliskie, że jak myślę, że miałabym iść na festiwal, jakikolwiek, czekający mi aż tu, no to sobie myślę... No dobra, już podaję. Już podaję, spokojnie. Proszę bardzo.